Psalm trzydziesty ósmy. Modlitwa cierpiącego pokutnika. Psalm Dawidowy. Przy ofierze pamiątkowej. Panie, nie karz mnie w gniewie swoim i nie karć mnie w zapalczywości swojej, bo strzały Twoje przeszyły mnie i ciąży nade mną ręka Twoja. Nie ma na ciele moim miejsca, które by nie było uszkodzone przez gniew Twój. I nie ma nic zdrowego w kościach moich z powodu grzechu mojego. Winy moje bowiem wyrosły ponad głowę moją, są jak wielki ciężar, zbyt ciężki dla mnie. Rany moje cuchną i ropieją z powodu głupoty mojej. Jestem zgięty i pochylony bardzo. Cały dzień chodzę w żałobie, ogień pali lędźwie moje i nie ma zdrowego miejsca na ciele moim. Jestem osłabiony i bardzo przygnębiony. Krzyczę, bo wzburzone jest serce moje. Panie, przed Tobą są wszystkie pragnienia moje, a westchnienie moje nie jest zakryte przed Tobą. Serce moje bije gwałtownie, opuszcza mnie siła moja, a nawet światło oczu moich zanika. Przyjaciele i towarzysze moi stoją z dala od mego nieszczęścia, a krewni moi stronią ode mnie. Zastawiają sidła ci, co godzą na życie moje, a ci, którzy życzą mi nieszczęścia, grożą zagładą i nieustannie knują podstępy. Lecz ja, jak człowiek głuchy, nie słyszę, jestem jak niemy, który nie otwiera ust swoich. Stałem się jak mąż, który nie słyszy i który nie ma odpowiedzi w ustach swoich. W Tobie bowiem, Panie, pokładam nadzieję moją. Ty odpowiadasz, Panie, Boże mój. Bo pomyślałem, niech się nie cieszą ci, którzy wynoszą się nade mnie, kiedy potknie się noga moja. Ja bowiem jestem bliski upadku i ból mój stale jest przede mną. Wyznaję winę moją. Niepokoję się z powodu grzechu swego, lecz nieprzyjaciele moi żyją i są mocni. I wielu jest takich, którzy nienawidzą mnie bez przyczyny, a ci, którzy złem za dobro odpłacają, prześladują mnie, gdyż zabiegam o dobro. Nie opuszczaj mnie, Panie, Boże mój.